Że jak 24 maja rozpoczynamy egzamin na kategorię A, to żebyście Państwo mieli jak najmniej wątpliwości. Ja nie mówię, że wszystkie rozwiejemy, ale staramy się jak najwięcej. A jeżeli w przyszłości jakieś się pojawią pytania, problemy, to służymy pomocą, radą, czy wręcz dodatkową prezentacją, jeżeli będzie taka potrzeba. Także tutaj mamy, jak widzicie Państwo, trzy motocykle. Ten Romet wygląda bardzo poważnie jak motocykl, a to jest motorower, czyli kategoria AM. Nie wiem, czy z Państwa już ktoś może zakupił tego typu sprzęt. Suzuki Gladius, jeżeli chodzi o kategorię A2A. Mamy dwa motocykle, różnią się tylko kolorem. No i wiadomo, masa jest ta sama, tylko kwestia mocy. Z zewnątrz identyczne poza kolorem. I masa takiego motocykla Gladiusa w szczególności to jest w granicach do 210 kg. Także jeżeli kogoś będziecie Państwo szkolili, to proszę też zwrócić uwagę na możliwości tej osoby, fizyczne możliwości, żeby mogła przeparkować pojazd, bo później Państwo zobaczycie przy tych ciężkich, to nie jest takie proste, no jest taka masa. Niestety trzeba się z tym zmierzyć. Ale w trakcie jazdy naprawdę doskonale się spisują te o dużej mocy. No i mamy nasz TW, to chyba jest rozpoznawalne, on już od paru lat tutaj jeździ. To na pewno sobie Państwo znakomicie poradzicie. Jest gradacja tych mocy, jest gradacja i jednocześnie przez to wieku i tak dalej, i tak dalej. Ale proszę mi wierzyć, że jeżeli ktoś ćwiczył, to nie ma problemu ze zdaniem egzaminu. Bo obawa jest wtedy, jeżeli ten element jest niewyćwiczony. Bo w mieście, wiadomo, aktualnie trasa jest już wywieszona, dotyczy tylko kategorii AM, jeżeli chodzi o egzaminowanie na terenie miasta. Pozostałe kategorie A są niewiadomą, tak jak kategoria B. Także tyle, co tutaj ustawodawca, w szczególności